Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, a to kolejny odcinek P L K w liczbach, który przygotowuję dla Was razem z Jackiem Mazurkiem. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się zawodnikami, którzy wykonali największy postęp w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery.
Co to był za lot?
Na wstępie wszystkim bardzo chcieliśmy podziękować za nowe subskrypcje, komentarze i łapki w górę. Bardzo nas to napędza do dalszej pracy i motywuje do tworzenia kolejnych materiałów. Jeśli chcecie nas wesprzeć, to w opisie znajdziecie link do postawienia nam wirtualnej kawy, a teraz zapraszam Was do materiału. Największy postęp. Jak określić takiego zawodnika, czy jak wyłonić tego faworyta, tego zdobywcę takiego wyróżnienia pośród zawodników ligowych. Na początku z Jackiem zaczęliśmy się zastanawiać nad kryteriami, bo są przecież zawodnicy, którzy awansują, jeśli chodzi o rolę, którzy mają duży skok minut. Czy takich zawodników, czy ich porównanie statystyczne brać pod uwagę, czy nie? Czy tylko powinniśmy się skupić z kolei na graczach, którzy mniej więcej w takiej samej liczbie minut, w takiej samej roli, w podobnym zespole, w zespole o podobnej sile zaliczyli pewien progres, czy ich statystyki, ich gra wyglądała lepiej. Raczej naszym zdaniem powinniśmy brać pod uwagę tych zawodników z tej drugiej kategorii. To znaczy, jeśli mamy gracza, który w poprzednim sezonie grał średnio trzy minuty, był juniorem, był zawodnikiem z końca ławki, a teraz wskoczył w dziesięć minut na mecz i robi pięć punktów na spotkanie. Oczywiście możemy nazwać postępem, ale raczej w kontekście nagrody, w kontekście progresu takiego indywidualnego o takim zawodniku zbyt wiele mm, powiedzieć nie można i takich graczy raczej będziemy odsiewać. Jak więc to wygląda w liczbach i jakie kryteria liczbowe sobie tutaj z Jackiem obraliśmy? Zobaczcie sami. Na starcie wzięliśmy pod uwagę trzy najważniejsze statystyki, jeśli chodzi o koszykówkę, czyli punkty, asysty i zbiórki. I ich sumę właściwie tych trzech statystyk, jak ona zmieniła się w sezon-, względem sezonu poprzedniego. No i tutaj wesprę się troszeczkę danymi z komputera, bo zawodnikiem, który, czy całą, mam tutaj przygotowaną przez Jacka całą listę, ale zawodnikiem, który zaliczył największy progres, jeśli chodzi o te liczby, jest Andrzej Pluta. To znaczy w poprzednim sezonie suma jego zbiórek, asyst i punktów wynosiła dwanaście przecinek cztery, a w tym sezonie było to dwadzieścia dwa przecinek dwa i to jest ten zawodnik, który w tej kategorii zyskał najwięcej. Natomiast z Andrzejem Plutą mam pewien problem w postaci jego roli, to znaczy z roli rezerwowego z Trefla Sopot przeniósł się do drużyny zdecydowanie gorszej, gdzie dostał dużą swobodę, gdzie dostał masę rzutów, gdzie dostał właściwie rolę lidera. I czy w takim przypadku możemy mówić rzeczywiście o postępie, o jakimś znaczącym progresie tego zawodnika? No nam się jednak wydaje, że nie. I właśnie mimo, że Andrzej Pluta wygrał to, to nasze takie porównanie statystyczne, to jednak jego w tej kategorii Most Improved Player nie liczymy. Natomiast między innymi w tej, w tym porównaniu sumy punktów, zbiórek i asyst są zawodnicy, którzy naszym zdaniem na taki progres, na taką nagrodę zasługują i chciałbym teraz trójkę naszych nominowanych Wam przedstawić. Po pierwsze będzie to Adrian Bogucki z Arki Gdynia. Adrian Bogucki, który w porównaniu do poprzedniego sezonu zdobywa, czy rozdaje, czy zbiera o pięć takich rzeczy koszykarskich więcej niż w poprzednim sezonie. To znaczy jego suma punktów, zbiórek i asyst w poprzednim sezonie to było trzynaście i pół, a w tym sezonie było to osiemnaście i pół. Adrian Bogucki wykonał naprawdę spory progres, był zawodnikiem, przez którego można było puścić ofensywę Arki, był zawodnikiem, który stwarzał przewagi na parkiecie. Jak tylko dostał piłkę bliżej obręczy, to rzeczywiście działy się bardzo dobre rzeczy dla Arki Gdynia. To był ten sezon przełomowy Adriana Boguckiego, takie przynajmniej na ten moment możemy mieć wnioski i może bardziej nadzieję, że w końcu Adrian Bogucki zacznie grać na miarę zawodnika, o którym się kiedyś mówiło, że będzie filarem reprezentacji Polski. Adrian Bogucki na pewno musi się znaleźć w rozmowie o największym postępie w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery i też to wskazują te statystyki, czy to porównanie, o którym Wam wcześniej mówiłem. Drugim zawodnikiem, który jest naszym nominowanym, naszym kandydatem na to, by zgarnąć nagrodę Most Improved Player, jest Daniel Gołębiowski. No i tutaj mamy do czynienia z zawodnikiem, który poczynił ten postęp, czy poczynił ten progres statystyczny w tym samym klubie, w klubie, który być może nawet będziemy mogli na koniec sezonu określić, że grał o podobne cele, miał podobne ambicje, podobną strukturę. Ja wiem, że ten Śląsk dzisiejszy jest gorszy niż ten przed rokiem, ten, gdzie był Dziewa, Martin i tak dalej. Natomiast rola Daniela Gołębiowskiego mniej więcej w obu tych Śląskach lat była przewidziana podobna i na słabości Śląska trochę ten Daniel Gołębiowski wypłynął szerzej, wypłynął mocniej, ale też sam poczynił naszym zdaniem naprawdę spory postęp i w ostatnich tygodniach, zwłaszcza po przejęciu tego zespołu przez Miodraga Rajkowicza, z przyjemnością ogląda się tego zawodnika. No i trzeci gracz, ale w przypadku tego, tej trzeciej kandydatury już nie do końca posłużyliśmy się tą statystyką, tą sumą zbiórek punktów i asyst skumulowaną, tylko z przeliczeniem punktów na czterdzieści minut i tutaj trzeci najlepszy wynik, trzecia najlepsza, największa różnica na plus względem poprzedniego sezonu to jest Dominik Wilczek. No i tutaj razem z połączeniem z testem oka, razem z opiniami, jakie spływają z koszykarskiej Polski, można powiedzieć, że Dominik Wilczek jest tym zawodnikiem, który rzeczywiście progres gigantyczny wykonał. Jest graczem, który przechodzi z roli takiego raczkującego three and D, zawodnika, który głównie miał bronić, jeśli miał wolną pozycję, to miał rzucać, po opcję bardzo poważną, opcję ofensywną w zespole, który zrobił playoffy. M K S w tym momencie w pierwszych kwartach, w początkowych akcjach bardzo często gra te akcje przez Dominika Wilczka. On gdzieś po zasłonach rzuca, rzuca w biegu, rzuca w ruchu. Trochę użyłem takiego ostatnio porównania w podcaście Radio P L K, do którego też Was zachęcam, że Dominik Wilczek zaczął trochę rzucać jak J J Redick, gdzieś, gdzieś złapie piłkę, wybija się w bok, rzuca i ta piłka wpada do kosza. Naprawdę stał się niesamowitym strzelcem, rzuca na bardzo fajnej skuteczności i myślę, że Dominik Wilczek razem z Adrianem Boguckim i Danielem Gołębiowskim to są ci zawodnicy, którzy w tym sezonie ostatnio zyskali najwięcej. To też są te wyjątki, polskie wyjątki, o których mówiłem w poprzednim filmie, do którego Was odsyłam, o rozczarowaniach, bo jednak tych zawodników z polskim paszportem naprawdę było niewielu, niewielu graczy, którzy rzeczywiście wykonali postęp, których możemy powiedzieć, że teraz pukają do kadry, czy pukają do zespołów z czołówki. Ta trójka to są pozytywne wyjątki pod tym względem. Zawodnicy polscy swoją drogą, oni przeważnie dominują tę nagrodę, te zestawienie, no bo mamy ich najdłużej, tak? Mamy ich przez kilka sezonów, jesteśmy w stanie e, ocenić czy zweryfikować ich progres i ich pójście w górę. Natomiast w tym sezonie też mieliśmy kilku zawodników z, jakby z rodowodem zagranicznym, tak to teraz nazwę, bo myślę, że powoli się spodziewacie, do czego zmierzam, którzy wykonali w, poprzednio, w stosunku do poprzedniego sezonu statystyczny progres i o których chciałbym Wam teraz powiedzieć trochę w ramach ciekawostki. Oczywiście chodzi mi to o Jeffrey'a Grossela, który miał w poprzednim sezonie w Legii Warszawa statystycznie słaby sezon, a w tym sezonie zdecydowanie jego statystyki poszły do góry. Wręcz można było powiedzieć, że to było jak niebo i ziemia. Ta przepaść między tym, co pokazywał chociażby w Zastalu, czy teraz w niektórych meczach w Treflu, a to, co było w Legii Warszawa. Natomiast Jeffrey'a Grossela no, z naturalnych przyczyn nie liczymy w kontekście nagrody dla największy postęp, no bo on był jeszcze wyżej, tak? To tak jakbyśmy musieli uznać, że Jeffrey Grossel zszedł stąd, zrobił regres, a teraz zrobił progres. No tak, tak nie robimy takich, za takie rzeczy raczej tej nagrody się nie przyznaje. I drugim zawodnikiem, o którym też myślę, że warto powiedzieć w ramach tak, tej już tak zwanej ciekawostki, jest Victor Sanders. Victor Sanders, który prawdopodobnie sięgnie po M V P tego sezonu i jest naszym M V P sezonu, który w poprzednim sezonie także był zawodnikiem Anwilu Włocławek, ale w tym przejął już ten zespół i zaczął notować naprawdę niesamowite statystyki, niesamowite osiągnięcia. Victor Sanders przeskoczył z poziomu tych akumulowanych statystyk zbiórek, asyst i punktów z poziomu dziewiętnastu na dwadzieścia cztery i osiem, czyli poprawiło się te jego wskaźniki, te jego statystyczne dokonania o prawie sześć tych naszych jednostek, tak to nazwijmy, więc można powiedzieć, że Victor Sanders też na upartego mógłby być w rozmowie o Most Improved Playerem, o player, bo jest zawodnikiem, który został w tym samej drużynie, jest nadal zawodnikiem w mocnej drużynie, jest, jest graczem, który podciągnął swoje statystyki, podciągnął swoją grę, swoją rolę, więc może niekoniecznie trzeba było się upierać tylko i wyłącznie przy Polakach, ale no naszym zdaniem ta trójka Polaków to są najlepsi zawodnicy pod względem postępu, czyli Bogucki, Wilczek i Gołębiowski. No ale mamy tych trzech kandydatów, trzeba wybrać kogoś, no bo nie chcemy być soft, nie chcemy być miękcy, nie chcemy być dyplomatyczni, chcemy wybierać, chcemy przyznawać jakieś nagrody i jakoś tych zawodników schierarchizować, uszeregować. Naszym zdaniem zwycięzcą tego, tej kategorii Most Improved Player, największy postęp, powinien być Daniel Gołębiowski. Jeśli połączymy sobie dokonania statystyczne, połączymy sobie to z miejscem, w jakim jest Daniel Gołębiowski, czyli z tym samym klubem, z podobną rolą, no to naszym zdaniem to jest taki miks idealny i ten progres Daniel Gołębiowski naszym zdaniem wykonał największy. Przeskoczył z roli, czy z takiego miejsca, gdzie był zawodnikiem, który myślę, że przechodząc do Śląska jeszcze jednak trochę na ten, do tego Śląska nie dorastał, że był zawodnikiem z perspektywą zawodnikiem, który nie można było być, przy którym nie można było być przekonanym, że on na pewno w tym Śląsku wypali, a obecnie jest jednym z, z najważniejszych graczy tej drużyny. W ostatnich tygodniach można chyba śmiało powiedzieć, że najlepszym polskim zawodnikiem tej drużyny, drużyny, która zaczęła wygrywać, która ograła Stal, ograła Trefla, a więc gdzieś tam tę czołówkę także zaczęła podgryzać. Na drugim miejscu ustawilibyśmy Adriana Boguckiego, no bo jednak e, warte jest docenienia, warte jest pochwalenia to, jaki progres pod względem pewności siebie i wykończenia wykonał ten zawodnik. Wydaje się, że powinien iść tylko do góry, powinien sprawdzić się w trochę lepszym zespole niż Arka Gdynia. I na trzecim miejscu Dominik Wilczek za tą poprawę, za ten progres, jeśli chodzi o rzucanie, o umiejętności strzeleckie. strzeleckie. Wydaje się, że to jest gracz, który idealnie pasuje do trenera Borisa Balibre, do jego filozofii koszykówki i bardzo na tym wszystkim skorzystał, ale to też jest materiał, to też jest zawodnik, który moim zdaniem może w następnym sezonie spokojnie myśleć o znalezieniu pracy w klubie, który będzie bił się chociażby w europejskich pucharach, trochę lepszych niż Alpe Adria Cup. Na dzisiaj to tyle. Dajcie znać, jaki według Was gracz zasługuje na nagrodę Most Improved Player, kto powinien być tym największym postępem w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Na dzisiaj to już tyle. Zapraszam Was do, też do poprzednich materiałów i czekajcie na kolejne, a te kolejne będą już z playoffów. Do zobaczenia.